Witam wszystkich. Dziś mi dotarła karma z firmy elpol. Nigdy tej karmy w sumie nie stosowałem. Widziałem ją na wystawie ogólnopolskiej w Katowicach. Spodobała mi się, dlatego sobie zamówiłem część dla mnie. Właśnie ta wersja Bartka Morela, Morel Team rozpłodowo-pierzeniowa i Morel Team lotowa, bo chcę sobie zobaczyć też, jak ta lotowa karma wygląda. I tu dla kolegi też jakieś karmy tam rozpłodowe. A tym bardziej zainteresowałem się tematem, gdzie rozmawialiśmy właśnie pod stoiskiem i usłyszałem też coś takiego, że a tu na wystawie są piękne karmy, a do domu nie wiadomo co przyjdzie, więc ja tam na słowo bardzo tak do końca od razu nie wierzę, jeszcze takie jakieś tam dziwne teorie spiskowe, dlatego postanowiłem, że zamówię i sam sobie to sprawdzę. Tak jak widać, jest Bartka Panamera, Bartka opakowania. Tutaj karma lotowa i rozpłodowo-pierzeniowa. A tak wyglądają te karmy. Tutaj mamy karmę rozpłodowo-pierzeniową firmy elpol z receptury Bartka Morela. A tutaj lotową, również firma elpol, receptury Bartka Morela. Myślę, że są bardzo fajne, naprawdę bardzo czyste, bogate, dużo różnych ziaren i są mocne. Stosuję je ponad miesiąc i co zauważyłem? Bardzo fajnie są wyjadane, to na pewno. Z tym nie ma żadnego problemu, gołębie wyjadają wszystkie ziarna. Ja sypę aktualnie tak, że w karmniku leży cały czas ta karma, więc jak powiedzmy przychodzę rano, no to coś tam może jakieś pojedyncze ziarna leżą, ale nie ma tak, że nie wiem, zostaje kukurydza, czy zostaje jakieś jedno konkretne ziarno, no po prostu nadwyżka tego, co nie zjedzą, to tam gdzieś może leżeć, czy z porannego karmienia wieczorem. Nie? Ogólnie ją bardzo fajnie jedzą. <clears throat> Drugie, co zauważyłem, to jedzą jej mniej niż karmy, której stosowałem do tej pory. Czy to, a może nie będę mówił jakich firm, ale po prostu rozpłodowo-lotową, czy tam rozpłodową BK, też fajnej jakości, ale zjadały jej więcej. Być może dlatego tak jest, bo ta karma jest bardzo wysoko energetyczna i może kaloryczność tej karmy jest po prostu tak duża, że zamiast, tak przykładowo, bo nie mierzyłem tego, 17 gram zjadają 15 i stąd to się wszystko bierze. Oczywiście nie mam żadnych profitów z tego, że pokazuję tą karmę, tylko jak wrzuciłem kiedyś właśnie, że sobie ją kupiłem na chyba Facebooka, to paru kolegów pytało mnie, jaka cena, jaki skład, jak wygląda ta karma, co o niej myślę, więc tak postanowiłem, że jak trochę czasu już po karmie, to wtedy coś tam więcej dogram, żeby nie tylko było, że kupiłem tą karmę. Co jeszcze mogę zauważyć? Karma jest mocna i mam takie wrażenie, że gołębie są bardziej elektryczne. To znaczy bardziej są pobudzone, bardziej energiczne. Z rana tyle, co gdzieś tam słońce zacznie wstawać, już samce u mnie w domu słychać, że buczą, wyją. Przy poprzednich karmach tego nie było. Myślę, że to jest to, że tu jest dużo też nasion oleistych i po prostu je to bardziej pobudza. No, są bardziej takie, <laughs> jak ja to mówię, właśnie elektryczne. Jest jeden minus tego. Ja ciągnę młode z gołębi lotowych i niestety mam jakieś ubytki w jajkach. Myślę, że to może być to, że do tej pory poprzednie lata karmiłem gdzieś tam słabszymi karmami, a teraz no taką mocną karmą i one po prostu mi tam szaleją. Może to przypadek, może nie. Wcześniej gdzieś tam nie traciłem jajek przez to, a tutaj widzę, że tam gdzieś 4 czy 5 par jajka są albo jedno stłuczone, albo obydwa stłuczone jajecznica. Nie wiem, czy to akurat ma przełożenie, no ale może mieć, no takie po prostu mam wrażenia po tym stosowaniu tej karmy. Ogólnie super karma, tak jak mówiłem, bardzo czysta, fajnie skomponowana, dużo drobnych ziaren, nie ma nic grubego. Gołębie je naprawdę super fajnie jedzą. No myślę, że można ją polecić. No, Cena może ciut większa niż normalne karmy, znaczy normalne, niż inne karmy rozpłodowo-lotowe, no ale znowu nie mają takiego składu. No tu jest też dużo konopi, siemię lniane, więc no to też te ziarna takie oleiste więcej kosztują. Karma musi troszkę więcej kosztować. No ale z drugiej strony zjadają jej mniej, przynajmniej u mnie. Więc jeśli, nie wiem, worek wystarczał na 7 dni, a teraz wystarcza na 9 dni, no to już jest jakaś tam rekompensata tej ceny. Najlepiej no to samemu spróbować i wtedy coś tam można o tym powiedzieć.